Witamy w sobotni poranek. Dawno nie padało. Znaczy pogoda skisła. <clears throat> Gołębie są rozdzielone no już dobrze ponad tydzień. Młode zostały zabrane z gołębnika wdów we wtorek. W środę zostały zaszczepione. No samczyki, tak jak widać, gwarno, radośnie. Teraz przez ten czas, kiedy padało cały czas, praktycznie tak dobry tydzień, wilgotność na poziomie 85%. <clears throat> Kał po nocy, no jest puch, są kuleczki. Gdzieniegdzie jest troszkę lepiej, gdzieniegdzie jest troszkę gorzej. Kuleczki były lekko zazielenione jeszcze jakiś czas. Mniej więcej w każdej półce jest to samo. Teraz przez 2 dni, no ale puch jest i to nieraz jak tu wieczorem wejdę, <clears throat> to tego puchu jest dosyć, one sypią się normalnie z głowy, ze wszystkiego, nie muszą tam odchodów robić. A teraz przez drugi dzień dostałem, teraz dostaną trzeci dzień hydrodiar z Centrum Zdrowia. Raz dlatego, że jest strasznie wilgotno, no i grzyby się rozwijają, więc to też zabija grzyby. <clears throat> Dwa dlatego, że właśnie ten kał był niby ładny, ale zazieleniony. Troszkę mnie to no, zastanawia, tak? Czy tu jest wszystko ok, czy nie. Treningów nie szło zrobić w tym tygodniu, nawet obloty koło domu wyglądały jak wyglądały. <clears throat> Bo non stop pada, ale tutaj te gołębie jak tylko nieraz drzwi tu uchylałem, to i tak wyskakiwały, więc no czy deszcz, czy nie deszcz, to one tam chwilę koło domu polatały przeważnie. Ale no to nie jest to, co by się chciało, nie? Także tak to wygląda. Teraz pokażemy, jak jest u samic. Akurat dzisiaj jest godzina 6 z groszem. 6:20 prawie. Dzisiaj później wstałem niż zwykle. Jedno, co trzeba zrobić, to na pewno, nie wiem, czy to będzie widać, od środka zrobić sobie jakąś zasupkę albo tutaj, żeby te samice nie mogły na tą klapeczkę, która tam jest, do której siatka przykręcona, siadać, bo po oblocie samce często też już tu wiszą na tych siatkach, nie chcą wchodzić czasami. Natomiast no nie jest to jakiś problem. <clears throat> Samic gigantyczna ilość.
Wychodzimy, panienki. No, ty też, ty też i ty też. Także <clears throat> no one po starcie to tutaj jedna oczywiście ta późna. <clears throat> Ale zaraz sobie z nią damy radę. No jak o właśnie wystartowała, jak wystartuje, to już lata. No i generalnie one tak sobie potrafią i do pół godziny chodzić, nieraz trochę dalej. No jastrząb nadal je gania. Natomiast no w locie to już nie ma żadnych szans praktycznie z nimi. No dlatego jest jak jest. Samic. Właśnie dlatego regał prosty, nie skośny, że po prostu wszystko widać, nie? Tu się nic za bardzo nie ukryje. Tu jest coś troszkę rzadziej, ale jest dużo puchu i dalej jest dalej. Czyli, no i tu jest kolor zdecydowanie poprawny. Bardzo, więc myślę, że tu nie jest źle. A teraz trzeba przegonić samczyki. U mnie to tak wygląda. Tu jest taka klapeczka zrobiona amatorsko. Nie jak w profesjonalnych hodowlach, zasuwki, przysuwki, tylko klapeczka podnoszona. One już się na tyle nauczyły, że się otworzy, to wiedzą, że trzeba przejść. <clears throat> Ale nie wiadomo, no są takie, które wiedzą, są takie, które nie wiedzą. Samice trenują. No i chłopaki, <clears throat> ale z grubsza już są nauczone. No wychodź. No i bardzo fajnie się ten gołąb czerwony zachowuje dolot. Bardzo fajnie pilnuje celi. On praktycznie z niej nie wychodzi. Praktycznie z niej nie wychodzi. No i tutaj plan jest na to taki. Miałem dorobić sobie jeszcze z tej strony zasuwkę, żeby mi było wygodniej, nie było kiedy. <clears throat> Tak to wykombinowałem na ten sezon. Nie wiem, czy źle, czy dobrze, że samce jak przegonię, później przesuwam, zamykam po prostu cele, żebym nie musiał tych samic stąd wyganiać. Miski są w półkach, natomiast w tej pozycji odwróconej, czyli są tak, do góry dzenkiem. Są te klocuszki, no część samców lubi te klocuszki, część mniej. Gdzieś tam je przesuwają sobie, nawet jak są postawione na środku, natomiast no jest ruszt, więc ten kał i tak jest jak obserwować. <clears throat> Więc to cieszy. Oczywiście półki <clears throat> są pozamykane, te, które są puste. <clears throat> No i jak samice są na oblocie, to tutaj to jest zamknięte. Samice tu wchodzą, samce wypuszczam, otwieram półki, samce wracają do tych półek otwartych. Natomiast plan jest taki, że ileś tam czasu przed koszowaniem, nie wiem ile jeszcze, no pewnie jakiś czas tam, nie wiem, z godzinkę, czy pół godziny, nie wiem, jeszcze muszę się nad tym poważnie zastanowić. Będę otwierał cele, znaczy odwracał miski samcom i zbierał je z cel. Później tu wpuszczę samicę i też już z otwartej celi, z odwróconej miski będę łapał na lot, nie będę pokazywał. <coughs> Zobaczymy, jak to będzie wychodzić. Natomiast no bardzo ciekaw jestem, jak to z tymi lotami w ogóle wyjdzie, bo już Podkarpacie, Nowy Sącz, gdzieś tam tereny te nadmorskie, no one sobie tutaj ciekają, nie? Tereny nadmorskie, już zakaz przemieszczania ptactwa spowodowany ptasią grypą. U nas w Łódzkim też jest kilka ognisk, są tereny zapowietrzone, więc o, samce już tam widać, <clears throat> światło im zgaszę. Są tereny zapowietrzone. No i no czekają, żeby uchylić drzwi, już by chciały wylatywać. Muszę uważać. Są tereny zapowietrzone, więc nie wiadomo, co to z tym będzie. Jeszcze światło młodych zapalimy. Bo tu jest niestety tutaj zapalane. Nie wychodzić. A no i co? Dłuższy czas już były rozdzielone, więc miały chęć, nie miały tak trochę chęci wchodzić. Już tutaj po prostu wariowały. No generalnie w planach było, że będą ze dwa razy wywiezione. Natomiast no pogoda nie pozwalała. Dlatego <clears throat> wczoraj po południu, nie wczoraj, wczoraj był piątek, w czwartek po południu je wypuściłem na wspólny oblot, dałem im chwilę się pocieszyć w celach i to tyle. W środę zostały zaszczepione gołębie młode, te moje starszaki plus te młode po lotnikach. <clears throat> No wczoraj tu nie sprzątałem, więc jest jak jest, natomiast no ja tutaj po tym podawaniu antybiotyku nie bardzo widziałem <coughs> jakąś różnicę. Dostały później oczywiście przez 3 dni na grzyba, probiotyki, elektrolit i tak dalej. Też aktualnie są na hydrodiarwesie, zresztą wszystkie gołębie teraz tak mają. W kilku przypadkach, gdzie w celach tam w rozpłodzie jest kał luźny, gołębie, bo zostało mi 6 dawek, bo szczepiłem farmawakiem PHA. Procedura była taka sama jak przy tym pierwszym szczepieniu, znaczy te, które były pierwszy raz szczepione, dostawały też żółte krople do dzioba, tą inwermektynę na plecy, żeby robaki, <clears throat> znaczy tam piórojady, nie piórojady, takie historie usunąć. No i te starszaki to tylko szczepionkę.
To, co mi zostało, <clears throat> to zaszczepiłem te młode w gniazdach, gdzie jest trochę bardziej mokro niż w reszcie. <clears throat> Zobaczymy, jakby się coś działo, no to wiadomo, one prędzej czy później po prostu je szlak trafi. <clears throat> Będzie wiadomo, że się coś dzieje, natomiast jeżeli jest ok, to będzie ok, nie? Tutaj te młode jeszcze nadal są. Nie wiadomo, jak to wyjdzie z tą wysyłką, bo są tam pewne problemy właśnie to w związku z ptasią grypą. Tak naprawdę chyba już w poniedziałek będę wiedział, co będzie grane. Jak zostaną, to nie ma bólu, bo są to gołębie w sumie po tych parach najciekawszych moim zdaniem. Czy tam jednych z bardziej, ale no w zasadzie najciekawszych, bo po części gołębi tu jest więcej do wysyłki niż ja mam na razie u siebie, więc no byłoby to spore wzmocnienie. Tylko był mały kłopot, no bo to są na angielskich obrączkach i pewnie jak już by gdzieś weszły, to już amen w pacierzu. Natomiast co, no gołębie praktycznie okrywy, oczywiście tutaj są różne w różnym wieku, są starsze i młodsze. Ale tak jak te starsze są, okrywy mają w dużej mierze już spierzone. <clears throat> Lotki jeszcze nie zostały wyrzucone, praktycznie żadne. Przynajmniej ja nie trafiłem. <clears throat> Samce tu już mocno zaczynają walczyć. Bronią siodełek, zresztą w tych moich gołębiach też. Więc no tak to wygląda. Nie były jeszcze oblatywane. Zaczekam jeszcze do tego poniedziałku, jak będzie wiadomo, co się z nimi dzieje, to albo je też zaszczepię, też parmawakiem, żeby już wszystkie były zaszczepione. Oczywiście mewki też były zaszczepione. Każdy gołąb w tym gołębniku był zaszczepiony. <clears throat> No i generalnie chciałbym je oblatać, tylko że no to już teraz tak naprawdę tydzień w tą czy w tą to mi nie robi żadnej różnicy, więc być może zaczekam do momentu, aż przylecą jaskółki i je wtedy oblatam. <clears throat> No jak już są wygonione na wojlerę, to im zamykam później tutaj wejście i uczą się wchodzić przez wskoki. Także no tak to wygląda. W tym gołębniku jest minimalnie bardziej sucho, 80% wilgotności, tak to się mniej więcej utrzymuje. No i co tu więcej, nie ma co przeciągać. Zapowiadali, że dzisiaj od 10 do wieczora ma nie padać, więc jakby nie padało, no to pewnie uda się zorganizować jakiś trening wywózkowy wtedy, mam nadzieję. No jakby padało, to nie. <clears throat> Także tak to jest. <clears throat> Pokażemy jeszcze, jak młode w rozpłodzie rosną. I w rozpłodzie jest tak, że no część gołębi ma jajka, część nie. Tu gdzie są jajka, no to w znacznej mierze kał wygląda tak. Puch jest. Tu gdzie są młode, <clears throat> No to wygląda różnie, nie jest tutaj akurat tej półce źle, tu był jeden młody, jedno jajko było zbite. Tutaj jest tak, że młody robi ładnie, stary samczyk trochę gdzieś tutaj zielonkawo, natomiast no tutaj były dwa. Nie zauważyłem, że jednemu zalega karma w wolu, czyli dostał zapalenie wola. No i już <clears throat> za późno się jej orgnąłem i się nie odratował. Znaczy no po prostu został usunięty, bo już nie było sensu. Natomiast no <clears throat> tutaj te gołębie w zasadzie jak tylko będę wiedział, co jest z tymi z Anglii, <clears throat> trafią prawdopodobnie na podłogę, wyjście. Natomiast no co im brakuje? No rozwijają się normalnie, nic tu się z nimi nie dzieje, tak? Nie siedzą skulone, nie ma spadku wagi. Kał w jednych półkach jest lepszy, w drugich gorszy. I to tyle. No ja tam idę, puszczę samicę, bo już widzę usiadły, już zaczęło padać. Czy długo sobie nie polatały, no ale obieg się wykonał. Także Witamy w niedzielę rano.
No i witamy
Zapowiadali, że dzisiaj pogoda ma się minimalnie poprawić. No leciutko się przejaśnia. Natomiast no nie są to warunki na pewno idealne, ale nigdy na locie nie jest idealnie. Gołębie wczoraj na wieczór zostały zakoszowane. Znaczy no wykonałem cały ten proces, który sobie tam założyłem, że będę robił przed koszowaniem na loty konkursowe. <clears throat> Wszystkie gołębie były całą noc spędziły w koszach. Również te pozycyjne. Pozycyjne zaraz tu pozamykam w celach. Będą sobie czekały na przylot partnerów. <clears throat> No i co? Jedziemy na Wartę. Te 35 km powiedzmy, 35, 38. Nie wiem, jak to w końcu tam z tym jest. Coś koło tego. No i już w tygodniu gołębie będą dostawały generalnie wszystko tak, jakby był dzisiaj się odbył normalnie pierwszy lot konkursowy. <clears throat> Także herbata jest zaparzona. <clears throat> Karma zalana propolisem. To sobie oczywiście dopiero tu zapodamy im to, jak już je rozdzielę, bo nie ma sensu wcześniej. Myślę, że no nie powinno być jakichś tam większych komplikacji. Natomiast zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Także zapraszamy na start.
Generalnie jesteśmy w tym samym miejscu, co ostatnio nad Wartą. Na pewno przy tych deszczowych pogodach nie jest to miejsce nawet dobre do wypuszczania, nie tylko idealne, bo tutaj mimo wszystko <clears throat> zawsze są trochę większe zamglenia. Myślę, że to będzie widać. Widoczność no jest gdzieś około 10 km, podejrzewam. Może trochę mniej, może 7. Natomiast Natomiast, no cóż, nie są daleko od domu, powinny sobie poradzić. Po trasie było lepiej. Ptactwo dzikie lata, śpiewają ptaszki, więc no ma się ku lepszemu. Tam się trochę też jakieś przecierki robią, rozjaśnia się.
To są samce.
Odstaliśmy chwilę. Samice to są. Miały być wypuszczane, nie ten Jurek. Miały być wypuszczane osobno samce i samice, ale wypuszczamy wszystko razem, no bo pogoda jest jaka jest, także żeby na siebie nie czekały. Jest godzina 9:15. Startujemy, Juras. No i odsuń się. No. Wypuszczaj samce.
Ja wypuszczam.
No to podnoś, klapkę się później włoży. <clears throat> Mam nadzieję, że dzisiaj obędzie się bez przygód. No i że w jakimś sensownym czasie już przylecą do domu. Wczoraj jak na wieczór je łapałem, każdego przeglądałem, zakraplałem im tam te krople żółte też do dzioba. To <clears throat> powiedziałbym, że kondycja jest, forma sprzyja. Tam już z krzaków jakiś drapieżnik wyskoczył. No ciekawe, jak to się skończy. Znaczy może nie jest zainteresowany ganianiem ich, tak obserwuję. Natomiast no
No tak, sypniesz.
już je zawrócił. Nic nie będę przypinał, Jurek. One w tej chwili, Juruś.
To ja to wezmę.
W tej chwili, o tutaj też gołąb dziki jest. Natomiast no, one nabierają wysokości, tempa, tylko że no nie lecą w kierunku domu. <laughs> Paradoksalnie, ale myślę, że zrobią kółko dwa. Jeszcze gdzieś wyminą sobie te drapieżnika. Może będę musiał znaleźć jakieś inne miejsce, żeby się po prostu tutaj nie męczyć z tymi drapieżnikami. Natomiast no było tutaj zawsze wypuszczane ileś lat do tyłu też. No i dawały sobie radę, chociaż miejsce nie jest jakoś super dobre do odchodzenia dla tych gołębi, ale to myślę, że im się to na przyszłość przyda. Także to tyle. Jedziemy na miejsce przylotu. 10:05. No w miejscu przylotu pogoda dużo lepsza niż na starcie. Chodź, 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 chodź. Ale no, gołębie sobie poradziły. Nawet nie zauważyłem, przyleciało 12 teraz naraz. Jeszcze gdzieś brakuje 3. Chyba że się nie odbiły, ale myślę, że no tutaj już jest niezły rejwa. Także to, co poprzylatywało, to ja tutaj teraz sobie na chwilkę opuszczam, pozamykam.
Tak, no kilku brakuje. Kilka jeszcze się... No idź do siebie, idź. Do swoich cel dobija. Brakuje na pewno czerwonego. Z tego co widzę. To jest stąd. O, temu muszę wpuścić samicę. Brakuje czerwonego. Brakuje nakrapianej. Jednej. Nie wiem czego jeszcze, ale czegoś brakuje. No dobra, ja tu sobie zrobię porządek. No i tyle, nie jest źle. Także myślę, że w sumie jak na taką pogodę to trening udany. Pozdrawiamy. Miejmy nadzieję, że sezon się odbędzie normalnie.